Dobra, weź.
Mhm.
Jedziemy z tym. My czasem potrafimy być swoim największym wrogiem, ale też potrafimy być swoim największym mentorem. Ja jestem wielkim krytykiem, jeśli chodzi o siebie.
Bo to cię pewnie dopinguje do tego, żeby sobie czasami dać kopa w dupę i się wziąć do ostrzejszego treningu, ale czasem cię też może pewnie spalić.
Tak.
Jesteś indywidualistką, uprawiasz sport indywidualny jednak. Dobrze myślę, że jesteś swoim największym wsparciem?
Też ten sezon mi to pokazał bardzo, ale ten sezon był tak cholernie ciężki i wydaje mi się, że gdyby nie ja sama i te moje dwie Natalki, które po prostu często gdzieś tam, wiesz, gadały do siebie, albo ta jest taka jedna, która, nie wiem, właśnie chce zostać przytulona, bo już po prostu sama sobie nie radzi i jest jej trudno i ciężko, ale jest ta druga <laughs> Natalka, która czasem mówi, dobra, weź,
Mhm.
jedziemy z tym. Ta druga Natalka czasem jest tak niesamowita, że ja na przykład z płaczącej dziewczyny przez 2,5 tygodnia, bo mi coś nie idzie, nagle tak z dnia na dzień, ja przychodzę z dnia na dzień i nagle jestem zupełnie inną dziewczyną. Ale dziękuję sobie za tą umiejętność.
Bierzesz te słynne tabletki właśnie.